I want to kill everybody in the world.
Hej, z tej strony Gamingowy TV w następnym odcinku. Na początku chciałbym pozdrowić Bielasia z Podlasia, mojego ziomeczka. Pozdro, pozdrawiam cię, ziomku. I powracamy do dalszej części ustawienia zarostu, koloru włosów także oraz również innych czynników, za które odpowiada tutaj nasza mechanika. Włosy, tak. Brodę mamy wyczesaną, jak właśnie na bohatera. Początkowo myślę, żeby pisać wąziu. Wąziu. Zastanówmy się, jakie to by dać. Nie, damy sobie takie. Rizu.pl Rizu.pl z duży Rizu.pl, czyli Polak, PL duże i potwierdź.
Co cię tu sprowadza? Jesteś redgardzkim mieczem do najęcia? Żeglarzem ze Stros M'Kai? Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Hammerfell.
O Boziu!
Za kapitanem, więźniu.
Chyba go porypało. Już na głowę upadł.
Gdzie?
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Co to było?
To nic takiego.
Tu jest coś ciekawego, bo teraz...
Kontynuujcie.
Generale Tulliusie, trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi.
Ach tak, obrzędy, no.
Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej usługi.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Gdyż to wy jesteście.
Jak sobie życzysz.
Aby mu tylko nie obcięli łba.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
Schylaj się po mydło.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarską.
<laughs>
Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Ja pierdzie. Ja pierdzie, a mu odcięli łeb.
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym.
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Nieco tutaj sobie ustawimy muzykę. Ściszę sobie. Muzyka jest mi niepotrzebna tutaj do... Bo nie biasia doje, nie wiadomo czy coś, a zawsze tak lubię grać. Nie z podgłośnioną, nie wiadomo jak muzyką. Przeszkadza mi to właśnie. Co prawda jest tutaj soundtrack trochę za głośny, prawda? Znowu?
Znowu, słyszysz?
Słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Okej.
Twoja kolej, więźniu.
Ale co bez wygłupów.
Bez wygłupów.
Czy coś się stanie?
Cóż to ma być na
I...
Wartownicy, co widzicie?
Powalony! Jep.
Smok!
Brawo, smok nadleciał. Będzie się działo. Ostro. Ajaj, o! Jajaj, co się ze mną dzieje? Czemu padłem na glebę? Tak? Dobra, wstajemy.
Redgardzie, wstawaj!
Jep.
Dalej, bo kolejnej szansy.
Przemieszczamy się. Mamy znaleźć drogę do ogrodu. Super, spoko. Jest to właśnie. Tutaj idziemy. Na wprost znajdziemy tą drogę.
Ale się tu jara, no. Widzicie? Nieźle się jara. Go to Hell Tower, Fire and Art. Dużo ognia. I gdzie właśnie było to wyjście? Teraz to jest pytanie. Gdzie jest to wyjście, bo już nie pamiętam. <clears throat> Teraz sprawdzamy sobie sprawdziliśmy sobie sterowanie, spoko. Elegancko lecimy dalej z tym, że co mamy tutaj zrobić. Schwytało mnie siły cesarstwa. Musimy znaleźć sposób ucieczki. Doskonale to rozumiem. Także lecimy dalej. No i fajnie, odkryliśmy sobie mapę. Jest to pierwszy początek odkrywania map. Także się cieszę. Super. Teraz L, lokalna mapa. Cisnąć trzeba. Ale leci tutaj dużo, dużo ognia. Ja pierdolę. Jak napierdzielają.
Dam wam beatbox, więc słuchajcie. Skyrim HD. Dobra. To tak na rozgrzewkę. Idziemy, idziemy, a to miało być pod Warszawą. A raczej pod Helgen. Ała. Tylko nie moje stopy. Hopsał. To nie tu, nie, nie. Tak, tak rozkminiamy na początku. Gdzie jest to wejście? A, tu jest, dobra.
Jarlu!
Tu jest, mamy to punkt, wejście. Mamy teraz znaleźć ucieczkę.
Miku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie
Mhm.
wiosek.
Mamy związane ręce, no rozumiem. Mamy się stąd właśnie...
Musimy się ruszyć natychmiast!
Mamy stąd uciec, ale jeszcze nie rozkminiłem, gdzie to jest.
Przez wieżę! Dalej!
Dobra, jesteśmy. Aha, ogólny napisów właśnie nie miałem włączonych. A, dwa.
Spaliło go, o kurwa. Najlepszego naszego przyjaciela tu. Znaczy nie naszego przyjaciela, tylko wroga cesarskiego żołnierza. O, jest nasza gwardia. Także musimy jej pomóc.
Odwrót! Biegnie do cholery!
Wystrzelić wszystkie strzały!
Do grodu biegnie!
<clears throat> Dobra, jestem skubaniec naprawdę MacGyver. A tu kombinujemy, kombinujemy jak koń pod górkę. A to nic się nie da wymyślić, ale zaraz coś wymyślimy. W końcu się uda przejść tą misję.
Dać się pożreć?
Zwiedzam sobie minimapę. Spoko, spoko. Mamy wichrowy tron. Pękninę. Falkret, biała grań. Helgen. Dobra, tu mamy przejście wreszcie. Tu jest to przejście.
Jak on to robi, że tak szybko się porusza?
<clears throat> Nie wiem właśnie, gdzie to jest, do jasnej cholery, a wszyscy go tutaj biją, tego smoka. Bijmy go. Biegiem. <laughs> Nic mi to nie mówi, gdzie to jest? Do jasnej cholery. Dobra. Easy phone. Coś tam dalej. Ten smok coś gada.
Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze!
Gród Helgen.
Tym razem nas nie zatrzymasz!
<clears throat> Mamy znalezioną wreszcie tutaj gród w grodzie Helgen taką przestrzeń i znaleźliśmy tą drogę. Jest Hadwar, coś nam mówi.
Chyba tylko nam się udało.
Dobra, my się będziemy widzieć w następnym odcinku i tam wszystko będzie opowiedziane.
Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasów?
Także trzymajcie się, cześć!
Powinniśmy iść dalej.
To jest odcinek z
I can't stop.